W przedświąteczną sobotę na dębickim Rynku panowała wyjątkowa świąteczna atmosfera. W tym dniu odbył się Bieg Przebierańców, który zorganizowało Miasto Dębica wraz z klubem Maratończyk. Liczyły się przede wszystkim stroje, a pomysłów na przebranie nie brakowało. Uczestnicy biegu przebrali się w bombki, choinki Mikołajów. Świąteczna atmosfera udzieliła się wszystkim uczestnikom biegu. Trasa była łatwa do pokonania, bo wynosiła tylko cztery kilometry ulicami Dębicy. Start i meta były na rynku.
To już jest taki bieg cykliczny, może tylko w okresie kowida to się nie odbywał, ale tak naprawdę to jest przede wszystkim świetna zabawa, taka zabawa przedświąteczna. Wszyscy chcemy poczuć już te święta, tak, tak naprawdę. I jest dużo chętnych, ludzie się przebierają i biorą udział, startują. Oczywiście bardzo się z tego cieszymy.
Atmosfera świąteczna dopisywała, humory też.
My jesteśmy atomówki, czyli atomy, także reprezentujemy właśnie tutaj e, drużynę atomówek.
Dziewczyny na pewno wiedzą. Kim są atomówki, nie?
Super. Yy, przygotowywałyście się panie do tego biegu jakoś specjalnie?
To znaczy, no tak, my tak dość aktywnie żyjemy, więc na pewno żeśmy pokonywały jakiś tam dystans, żeby się przygotować, bo trasa no nie jest może bardzo wymagająca, cztery kilometry, ale też trzeba troszkę pobiegać, żeby przebiec ten dystans. A dodatkowo no przygotowywałyśmy się, mamy jednakowe stroje, więc chodziłyśmy trochę po sklepach i szukałyśmy. <laughs>
Czyli to też był...
To też już był taki trening właśnie, wstęp do biegu.
Yy, Benia, ty też się przygotowywałaś jak?
O... <laughs>
Oczywiście trenowałam z dziećmi, z atomówkami, strój specjalnie z Pragi przywieziony, także tutaj nie byle, nie byle co.
Zanim pobiegli dorośli, wcześniej w biegu przebierańców wzięły udział dzieci, a głównym organizatorem tego biegu była Małgorzata Lesiak, dyrektor przedszkola numer cztery w Dębicy.
Zaprosiliśmy do naszego biegu dwadzieścia, dwadzieścia dwie placówki oświatowe, osiemnaście przedszkoli, w tym publiczne i niepubliczne. Były też zaproszone oddziały zerowe ze szkół, bo to były dzieci przedział wiekowy od trzech do sześciu. Oczywiście starsze dzieci też mogły pobiec, rodzeństwo i znajomi, sympatycy naszego biegu. I bieg jest już drugi raz organizowany tutaj też przy udziale Urzędu Miasta, przy udziale właśnie i wsparciu Dębickiego Klubu Biegacza Maratończyk i Przedszkola Miejskiego numer cztery w Dębicy.
Bieg Przebierańców to nie jedyna atrakcja tego dnia. Na płycie rynku zawitały kramy z rękodziełem, świątecznymi ozdobami, gastronomią oraz wyrobami lokalnych producentów i rzemieślników. Była karuzela, przysmaki oraz choinki, stroiki.
Przyjechał Mikołaj z reniferami z Laponii, jest karuzela, jest świątecznie, jest pysznie, są słodycze, są cukierki, jest ciasto, jest gorąca herbata, kakao. Wspaniała zabawa, bardzo dobrze. Mieszkańcy dzisiaj przyszli, cieszę się z tego bardzo. Pewno pogoda też dopisała, nie jest, e, można powiedzieć, zimno bardzo i nie pada. I to najważniejsze. Wszyscy się bawimy na dębickim Rynku.
Y, Pan burmistrz nie biegnie w, w biegu przebierańców poza Mikołaja. Pan burmistrz jest przebrany.
Tak, jestem przebrany za Mikołaja, ale nie biegnę, no inną rolę tutaj mam, także staram się być wszystkimi i na stoiskach, i z dziećmi, i wspaniale się również bawię.
Y, Nagrody za bieg przebierańców słyszałam, że są. Czy to miasto
Tak, miasto, są sponsorzy, jest miasto. Myślę, że e, wspólnie dziękuję promocji za przygotowanie tego jarmarku. Jest naprawdę wspaniale.
Zorganizowany po raz drugi w Dębicy jarmark bożonarodzeniowy cieszył się dużym zainteresowaniem wśród mieszkańców miasta.